Pilarczyk Lucyna, prowadzę zakład w Bielawie. No, wszyscy tam chyba wiedzą gdzie, za rzeczką, jak to mówią. Urodziłam się dwudziestego trzeciego sierpień, ale aż czterdziesty szósty rok w Lutomi. W Lutomi, koło Świdnicy tutaj. No, przyjechałam z rodzicami do Bielawy w latach sześćdziesiątych, no i od sześćdziesiątego zaczęłam pracować już w zakładzie jako uczeń, no i pracuję prawie pięćdziesiąt lat, już chyba więcej niż pięćdziesiąt. No, rodzice przyjechali tam z Krakowskiego, jak to mówią, za chlebem. Za chlebem tutaj mama była krawcową, tato był w zakładach mięsnych, pracował. No i tak ja się tutaj znalazłam, na ziemiach odzyskanych. Zaczęłam naukę w sześćdziesiątym pierwszym roku w Bielawie, później w Dzierżoniowie i, i tak do tej pory sobie pracuję w tym zakładzie czterdzieści lat. Nie, czterdzieści sześć lat w tym zakładzie pracuję tutaj, bardzo długo. Jestem chyba już najstarsza w Bielawie, jako fryzjerka. W sześćdziesiątym pierwszym roku zaczęłam się uczyć w Bielawie, pół roku i później pracowałam już, uczyłam się w Dzierżoniowie. Czasy jeszcze to były bardzo dawne, spółdzielnia była taka usług różnych, później była Uniwersal, Uniwersal i w sześćdziesiątym ósmym roku zdałam egzamin czeladniczy w Warsz-, we Wrocławiu. No i, i w następnym dziewięćdziesiątym piątym już egzamin mistrzowski. No i tak do tej pory. Z cechem jestem związana, dlatego że mm, no, przez tyle lat czymś tam się udzielam, nie? Jestem w komisji rewizyjnej. O, wyszkoliłam czternastu uczniów. Moją mistrzynią była pani, która wyjechała do Australii. W Dzierżoniowie naprzeciwko Polonii był taki zakład, który zwa-, zburzyli i tam była pani, która wyjechała do Australii. Jej tato też był, y, też był, y, fryzjerem w Dzierżoniowie. Widzisz, to byli Żydzi w tych czasach i ci Żydzi wyjeżdżali w latach siedemdziesiątych, bo musieli. Kifer, Kifer, Kifer Edward, a ona Kifer Krystyna.
Pracowaliśmy jako spółdzielnia Uniwersal, a później pan otworzył sobie zakład na Krasickiego. Ten, oni byli mistrzami fryzjerstwa. A taką później pracowałam w Dzierżoniowie, tam koło Polonii była taka Niemka, która się Herta nazywała, to też starzy ludzie ją powinni jeszcze znać, bo to była jedna z takich też najstarszych fryzjerek, która się rodziła w Dzierżoniowie, bo to też jest taka historia. Urodzić się z Dzierżoniowa, bądź Niemką i nie wyjechała. I nie wyjechała. Pracowała właśnie tam na ulicy Kopernika vis-a-vis Polonii. To był taki bardzo duży zakład, no sześcioosobowy jak na tamte lata. No i to była spółdzielnia Uniwersal, to nie były prywatne zakłady. Do Bielawy przybyłam w sześćdziesiątym dziewiątym roku do tego zakładu i do tej pory tutaj pracuję. Zakład przedwojenny oczywiście, jeszcze do niedawna były tutaj napisy Richter, takie Niemki, która tutaj miała zakład. I ona jakieś, ja wiem, dziesięć lat temu przyjechała z Niemiec tutaj i chciała synowi pokazać, gdzie ona tutaj pracowała. Syn w Niemczech jest też fryzjerem, tak, i to było o nazwisku Richter. No, jeżeli chodzi o uczni, tych młodych fryzjerów, to niestety muszą mieć taką dalej pasję, no, pracować troszkę, zdobyć sobie ten swój, swoich klientów. No i życzę im dużo, dużo zdrowia i żeby tyle pracowali, co ja.